Dzień dobry Państwu. W poprzednim wykładzie opowiedziałam o klinicznych konsekwencjach dysfagii neurogennej, które potencjalnie mogą prowadzić do śmierci chorego. Dzisiaj chciałabym zaprosić Państwa na wykład dotyczący klinicznej diagnostyki dysfagii neurogennej i jej niedoskonałości. Zacznijmy od tego, na jakie pytania poszukujemy odpowiedzi, podejmując kliniczną diagnostykę dysfagii. A zatem chcemy po pierwsze wiedzieć, czy w przypadku danego pacjenta mamy do czynienia z dysfagią, czy nie. Chcemy wiedzieć, z jakim ryzykiem dla naszego pacjenta wiąże się rozpoznana dysfagia, jakie jest ryzyko niedożywienia, jakie jest ryzyko aspiracji zachłystowego zapalenia płuc. Następnie chcemy wiedzieć, jakie rokowanie ma dysfagia u danego chorego. Chcemy wiedzieć, jaki jest mechanizm zaburzeń, ponieważ jest to kluczowa informacja, na podstawie której możemy formułować wskazówki do działań terapeutycznych, wskazówki dotyczące sposobu karmienia, dotyczące rodzaju diety i dotyczące celowanej terapii neurologopedycznej. Wreszcie chcemy mieć narzędzie do tego, żeby monitorować skuteczność naszych działań terapeutycznych, czy też postęp choroby u danego chorego. Tradycyjna diagnostyka dysfagii składa się ze stałych trzech elementów: wywiadu, badania klinicznego i testów prowokacyjnych. W zależności od patofizjologii samej dysfagii różne elementy tej diagnostyki wychodzą na pierwszy plan. I tak na przykład w dysfagii rozwijającej się na podłożu choroby przewlekłej, postępującej, pierwszoplanowe znaczenie będzie miał wywiad. Natomiast w przypadku dysfagii w przebiegu np. ostrego udaru mózgu na pierwszy plan wysuwają się testy prowokacyjne. W praktyce jednak, pomimo często bardzo starannie wykonanej klinicznej diagnostyki, nie znajdujemy odpowiedzi na wszystkie nurtujące nas pytania. O dziwo mamy również kłopoty z postawieniem odpowiedzi na pytanie, czy mamy w ogóle do czynienia z dysfagią, czy nie. Okazuje się, że u pacjentów z ostrym udarem mózgu około 40 do 50% aspiracji przebiega niemoklinicznie. Z drugiej strony testy połykania wykonywane w tej grupie pacjentów wykazują spory odsetek, aż do 30% wyników fałszywie dodatnich, co skutkuje niepotrzebnym wprowadzaniem restrykcji pokarmowych tym osobom. Kolejny problem polega na tym, że nie u wszystkich chorych można przeprowadzić w ogóle testy połykania i u wielu z nich zakłada się a priori, że mają ciężkie zaburzenia połykania, chociaż niekoniecznie musi tak być. Obecna diagnostyka połykania daje bardzo ograniczoną informację dotyczącą ryzyka dla pacjenta, jakie niesie ze sobą dysfagia. Ocena ryzyka aspiracji jest bardzo trudna. W obecnej klinicznej diagnostyce dysfagii nie jesteśmy w stanie określić szczegółowego mechanizmu leżącego u podstawy zaburzeń połykania. W związku z tym formułowane przez nas Wskazówki dotyczące działań terapeutycznych, czy to sposobu karmienia, czy rodzaju diety, czy terapii neurologopedycznej formułowane są na ślepo i niekoniecznie muszą być optymalnie dobrane dla danego chorego. Mamy również, dysponując tylko tradycyjną kliniczną diagnostyką dysfagii, bardzo ograniczone możliwości monitorowania postępów terapeutycznych, zwłaszcza u chorych, u których mamy do czynienia z osłabieniem odruchów obronnych. Z tego powodu potrzebujemy w praktyce klinicznej dostępu do instrumentalnej diagnostyki połykania. Tu przedstawiam Państwu wyniki przeglądu systematycznego badań dotyczących częstości rozpoznawania średnio ciężkiej i ciężkiej dysfagii u osób po udarze w zależności od metody badania. Badanie to pokazało, że test połykania wody jako izolowane narzędzie wykrywał dysfagię u 37 do 45% chorych. Jeżeli test połykania połączony był z badaniem klinicznym, średnio ciężką i ciężką dysfagię rozpoznawano u 51 do 55% chorych. Jeszcze większy odsetek średnio ciężkiej i ciężkiej dysfagii rozpoznawano u pacjentów, jeżeli poddawano ich diagnostyce instrumentalnej, było to od 64 do 78%. A zatem te wyniki pokazują, że za pomocą instrumentalnej diagnostyki jesteśmy w stanie rozpoznać nieme aspiracje, które umykają diagnostyce tradycyjnej. Diagnostyka instrumentalna ma szereg zalet. Pokazuje nie tylko nieme klinicznie aspiracje, ale pokazuje ich rozmiar. Badania wskazują na to, że wprowadzenie diagnostyki instrumentalnej do takiej regularnej praktyki klinicznej i opieranie decyzji klinicznych na wynikach tej diagnostyki pozwala zredukować częstość zapaleń płuc u chorych w ostrym okresie udaru. Pozwala również na skrócenie czasu hospitalizacji tych chorych. Pozwala na oszczędności na wydatkach na antybiotyki. Pozwala również w ostrym udarze na redukcję śmiertelności. W badaniu z 2010 roku z niemieckiego ośrodka wykazano redukcję śmiertelności z 7,4 do 4,2%. Jeżeli popatrzymy na to procentowo, to redukcja śmiertelności przekraczała 40%, a zatem jest to wynik lepszy niż ten, który oferuje trombolizę. Instrumentalne badania połykania pokazują ponadto bezpośredni mechanizm zaburzeń połykania. Jest to niezwykle istotne dla planowania terapii. Pozwalają one również na obiektywną ocenę postępów terapii. Można te badania również wykonać u chorych, u których przeciwwskazane są testy połykania. Co warto zapamiętać, że kliniczna diagnostyka dysfagii złożona z wywiadu, badania klinicznego i testów połykania nie jest doskonała. Nie rozpoznaje niemych aspiracji, Nie pozwala na ocenę ryzyka aspiracji, nie identyfikuje dokładnego mechanizmu zaburzeń połykania, nie można jej przeprowadzić u części chorych. Wszystkie te możliwości daje instrumentalna diagnostyka połykania. Więcej materiałów informacyjnych i edukacyjnych dotyczących neurogennych zaburzeń połykania znajdą Państwo na stronie www.polykanie.pl. Zapraszam.